Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o trzech lekcjach, których powinieneś się nauczyć przed otworzeniem swojego własnego biznesu. Pewnie spodziewasz się, że teraz powiem Ci o jakichś rzeczach stricte biznesowych, przedsiębiorczych, o jakichś tabelkach, wykresach, jak pójść na skróty. W tym filmie chodzi o całkiem coś innego. Chodzi mi o to, żebyś Ty był w stanie sam wewnętrznie się zmienić, nauczyć takich zasad, takich relacji i takiej komunikacji z ludźmi, aby to było z korzyścią dla Ciebie i dla Twojej firmy. Pierwsza lekcja: zapanuj nad swoimi własnymi emocjami. Umiejętność prawidłowego panowania nad swoimi własnymi emocjami jest umiejętnością bardzo ważną i bardzo cenną, z tego względu, że jeżeli nie będziesz potrafił panować sam wewnętrznie nad sobą, to nie zapanujesz nad ludźmi, którzy będą Cię otaczali siłą rzeczy w przyszłości w Twoim biznesie. Druga lekcja: planowanie i zarządzanie sobą w czasie. Powinieneś umieć prawidłowo zarządzać swoim czasem, wyznaczać sobie cele, wyznaczać sobie rzeczy, które musisz w danym czasie, w danym dniu umieć zrealizować. W przyszłości, mając swój biznes, nie będzie stał nikt nad tobą i uczył cię tej jakże ważnej i przydatnej umiejętności. Trzecia lekcja: komunikacja. Umiejętność komunikacji jest umiejętnością, którą jesteś w stanie się wyuczyć. Powinieneś umieć komunikować się z innymi ludźmi, gdyż ci ludzie będą na co dzień cię otaczać w twoim przyszłym biznesie. Dzięki temu, że będziesz potrafił się z nimi komunikować, będziesz potrafił ich słuchać, będziesz w stanie dowiedzieć się rzeczy, które będą dla Was bardzo przydatne i będą przynosiły Twojej firmie wymierne korzyści w przyszłości. Ważne, abyś posiadł prawidłową umiejętność komunikowania się z ludźmi. Powinieneś odnosić się do ludzi z szacunkiem, godnością. Jeżeli chcesz wymagać szacunku i godności z drugiej strony, to sam od siebie wewnętrznie powinieneś od tego zacząć.